Zaczyna się. Operacja choinka. Wyciągamy ciężki sprzęt, bo w tej rodzinie nie ma miejsca na półśrodki. To nie są żarty, to jest walka o magię świąt na śmierć i życie. Głównie mojego kręgosłupa. Wyglądamy jak drwale z niskobudżetowego horroru klasy B, ale cel jest szczytny. Ponoć. Normalni ludzie, czyli tacy, którzy szanują swój czas i portfel, kupują drzewko pod marketem w klapkach. My? My robimy pięćdziesiąt kilometrów w jedną stronę do Bieniewic. Dlaczego? Bo tradycja, bo klimat, bo Jeep musi spalić swoje dwadzieścia litrów na setkę, żeby poczuć, że żyje. Ekonomicznego uzasadnienia brak, ale kto bogatemu zabroni przepalać budżet na ropę dla kawałka lasu? Szybkie poszukiwania? Wolne żarty. To jest pełny audyt leśny i due diligence każdej gałęzi. No i jest, wybrali. Trzy metry kującego potwora. Oczywiście, że wzięli największą. Przecież to się musi mieścić w kadrze szerokokątnej. Teraz najciekawsze. Piłowanie pod Instagrama. Klasyka gatunku. Każdy machnie dwa razy do kamery. Uśmiech numer pięć, ale zabawa. A potem? Potem tato weź to dokończ, bo zimno. No więc tata piłuje, pot zalewa oczy. Maksymilian stosuje taktykę. Udaję, że dźwigam, ale w sumie tylko dotykam gałęzi. A Timo? Młody ma to gdzieś. On już przejmuje lokalny park maszynowy. Finał? Lądowanie na dachu, lakier na jeepie porysowany. Auto całe w igłach, pół dnia z głowy. Ale spójrzcie na to. Wygraliśmy te święta. Rolka ukręcona, algorytm nakarmiony. Do zobaczenia za rok u Ołowskich. O ile mi plecy odpuszczą i zapomnę, ile to wszystko kosztowało nerwów.